Witajta, z tej strony Rosson Games, a to pierwszy odcinek serii League of Legends. Dzisiaj ze mną jest Nomad Soho 13 i Mr. Kompot.
Witam was bardzo serdecznie. Jestem Nomad Soho 13. Ej, Kompot.
I gramy dziś w League of Legends.
Siemka. Dobra, idę na mida, nie będzie.
<laughs> Kurde.
Dobra, ej. Bardzo fajne powitanie. No i idę na mida.
Pojawiły się stwory.
Tak.
A, jestem Mr.
Kurde, widzę, że Fiora już sobie coś tam.
Kompot, nie?
No.
Nevermind.
Ja dzisiaj taki totalny swag.
Never mind.
A, i nie umiem grać w Lola, to takie to.
Ale co?
A, nie umiem grać w Lola.
F.
Powiedział gość, który ma 22 level.
Dokładnie.
<laughs>
No właśnie, bo mam 22 level.
To znaczy, to jest słaby po prostu.
Nie umiem grać. To znaczy, że...
To znaczy, że nie istniejesz, tak? Kurde, mam Nunu i Leonę. Dwa najgorsze. Surprise, motherfucker.
Dzień.
No idź mi stąd.
Dobra, dobra.
Puść mnie, powiedziałem.
Nie, nie, tak nie.
Powiedziałem, puść ją!
P, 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 P.
Puść ją, powiedziałem.
Pomogę ci, koju.
Dlaczego ekran mi się wyłączył?
Surprise, motherfucker.
Pierwsza krew, frajerze.
Ja się tak nie bawię. To ja miałem mieć pierwszą krew.
Ha, ale ja mam.
Przecież tak postaraliśmy!
Ha.
Kurde, ekran mi się wyłączył jakiś dziwnie.
Kurna. Aszka, kici, kici, chodź tu. Aszka, zapraszamy do kółeczka. No chodź. No chodź.
Zróbmy koło, będzie nam wesoło.
Aszka, no chodź, wiem, że tego chcesz.
Ha! Gay!
Demont, ja się o ciebie zaczynam bać.
Co kurwa?
Oj, cichaj tam.
W ogóle wiesz co, widziałem cię dzisiaj.
Co?
Widziałem cię dzisiaj rano.
Gdzie?
Przy stole na moim śniadaniu.
Kurde, Fiora taka dziwna jest. Ja dzisiaj to taki totalny swag tą skórką dzisiaj kupiłem.
Kurde. Nie, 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 panie, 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 co pan chcesz, kurde.
Ale czego ty się boisz? Udyrem? Nie chcesz iść na Tarika?
Nie!
Czy ty go stunujesz miśkiem?
Kurde, ja chcę trochę minionów ten. Wiem, że go zestunuję miśkiem, ale ten.
Chcę mieć chociaż czekaj. Fuck.
Ja zrobiłem dzisiaj na polskim taki hashtag w ogóle, taka burza mózgów, pani nam kazała wymyślić jakieś zdanie i taki hashtag po prostu.
Dobra. Wow, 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 wow.
Nie znamy litości dla bezbronnych.
Się cofnę. Jak wam idzie, panowie?
Na razie mam 1-1-1, więc...
Kompot, jedziesz!
No nie wierzę. Znowu mu mało życia zostało, a ja go nie mogę dobić, no.
Jedziesz!
No to jest najgorsze, co może być w LoLu. Masz mało życia i nic nie możesz zrobić. Kurde, krwotok.
Dobra, poczekam trochę. Dobra, trudno, zużyję, żeby iść szybciej.
No. Ale jestem koksem, zabiłem bota. Ej, a gdzie moje owacje?
No cóż, my jesteśmy skupieni na grze.
Gdzieś bota, nie.
Kompot?
No.
Weź się przyznaj, kiedy ostatni raz grałeś w LoLa. Bo nie za specjalnie entuzjazm cię trzyma.
2 lata temu. 5 lat temu.
Co kurwa?
No ja gram od początku drugiego sezonu.
Fuck, fuck.
O kurwa!
Posłuchaj mnie.
Dobra, jest szósty, jest mój.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz go, jedziesz. Fuck.
Jedziesz, Maryśka.
Wycofaj, wycofaj! No minion mnie zablokował.
To musisz mieć widmowego tancerza, wtedy omijasz wszystkie jednostki.
Nie wierzę.